Cześć, mamy piątek i tradycyjnie mam dla Was kilka fact sheetów. Numer jeden to dzisiaj case z serii Maxxum. I jak możecie sobie zobaczyć, to stosunek mocy tego ciągnika do jego ceny, no to jest tutaj dosyć ciekawy, bo za moc rzędu sto czterdzieści pięć do stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych trzeba zapłacić tylko sto dwanaście tysięcy euro. Pojemność zbiornika paliwa dwieście pięćdziesiąt litrów, prędkość maksymalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i tutaj standardowo oczywiście mamy duże możliwości modyfikacji, czyli możemy sobie tutaj zmienić konfigurację silnika, możemy sobie zmienić markę opon, możemy sobie doczepić przedni ładowacz, możemy sobie zmieniać szerokość opon, tak, i ich, ich układ, także no tutaj w tym momencie mamy standardowe możliwości modyfikacji, ale to, na co jeszcze tutaj warto zwrócić uwagę, to ta przyczepa, która znajduje się z tyłu. Jest to przyczepa Lizarda, która jest w stanie pomieścić jedną prostokątną belę bawełny, jak widzicie. No i tutaj też widać jeden szczegół, którego na poprzednich materiałach nie było widać. No bo ta, ta bawełna nie jest taka idealnie prostokątna, jakby to się mogło wcześniej wydawać. Ma tutaj jakieś takie zagniecenia, załamania i troszeczkę nieregularne kształty. Dlatego tutaj możemy się jej troszeczkę bardziej przyjrzeć, niż miało to miejsce do tej pory. Przejdźmy do drugiego screena. No i tutaj mamy ciągnik, który wszyscy już pewnie znają. Jest to Challenger M T osiemset E. No i tutaj już zarówno moc, jak i cena, którą trzeba dać za niego, no to, to już robi wrażenie, bo mamy od czterystu dziewięćdziesięciu dwóch do sześciuset czterdziestu sześciu koni mechanicznych, no i cena czterysta dwadzieścia dwa tysiące euro. Pojemność zbiornika paliwa dość imponująca, bo tysiąc dwieście pięćdziesiąt litrów. Prędkość maksymalna jak na układ gąsienicowy to całkiem niezła, bo czterdzieści kilometrów na godzinę. Będziemy mieli możliwość oczywiście modyfikacji silnika, no i będziemy też mieli możliwość wyboru rozstawu tego układu gąsienicowego, tak, szerokości. Do tego Challengera macie podczepionego Bednara, którego pewnie bardzo dobrze już znacie. To jest, można powiedzieć, taki troszeczkę <laughs> Transformers, tak? No tak, tak można to nazwać, bo to nie jest taki typowy kultywator, tylko składa się on z kilku modułów. Szerokość pracy sześć metrów, pojemność zbiornika trzy tysiące litrów, cena czterdzieści dziewięć tysięcy euro i prędkość podczas pracy piętnaście kilometrów na godzinę. Też możecie sobie zerknąć, jak tutaj wygląda ta tekstura po uprawie. No wydaje mi się, że wygląda troszeczkę lepiej, bo pojawiły się takie jakby grudki, tak, takie, takie jakieś tam dodatkowe elementy i obstawiam, że jest to po prostu zasługa tego nowego oświetlenia. Może nie tyle tekstura daje ten efekt, co zobaczcie sobie, jak bezpośrednio za kultywatorem, jak macie tą linię, którą wyznacza ta część, która jest już po kultywacji, ta część, która jeszcze została, to tam zobaczcie, że te pozostałości po prostu no, rzucają jakieś cienie, tak? Więc skoro te pozostałości rzucają cienie, no to tutaj na teksturze też się to troszeczkę odbija, ale no nie powiem, wygląda to ok. Oczywiście można by się tutaj czepiać, że po raz kolejny nawiązywać do wątku niekończącego się, czyli braku gleby trzy D, ale no dajmy sobie może na razie z tym spokój. Wiemy, że jej nie będzie, nie podejmujmy już tego argumentu więcej, bo w tej odsłonie no, nie ma on po prostu racji bytu, tak. No i tutaj kombajn, który już bardzo dobrze znacie, bo do tej pory pojawiał się on bardzo często w tych materiałach. Przy okazji nowej uprawy, jaką jest bawełna. Macie tutaj case'a Module Express sześćset trzydzieści pięć. Cena znowu zwala z nóg, bo kolejna maszyna, która gdzieś tam kosztuje w okolicach no, pół miliona, czyli mamy czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy euro. Moc czterysta piętnaście koni mechanicznych, pojemność zbiornika paliwa siedemset pięćdziesiąt siedem litrów. Maksymalna prędkość jazdy dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, maksymalna prędkość robocza dziesięć kilometrów na godzinę, szerokość pracy przeciętna, czyli sześć metrów, pojemność zbiornika dwadzieścia tysięcy litrów, no i oczywiście służy do zbioru bawełny. No i tutaj z tyłu możecie zobaczyć sobie, jak wygląda już tutaj ta zgnieciona, sprasowana, zebrana bawełna, gotowa do załadowania na tą przyczepę, która jest podstawiona bezpośrednio z tyłu. No i tutaj jestem bardzo ciekawy tego, jak będzie z wydajnością podczas zbioru, to znaczy jak dużo tego pola trzeba będzie objeździć i zebrać, żeby powstała właśnie taka jedna kostka tej bawełny. No i też ciekawe, jak to będzie wyglądało cenowo, tak? Bo obstawiam, że samo wypożyczenie tego sprzętu też no, będzie nas trochę kosztowało. A jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądała ekonomika, jak, jak po prostu, jak opłacalne będzie uprawianie tej bawełny. Tak, to jest bardzo ciekawy aspekt. A przymierzam się już wielkimi krokami do grania na poziomie hard, więc no, takie tematy będą mnie bardzo ciekawiły. Ok, na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o te nowe, duże fact sheety opatrzone screenami. Standardowo w ciągu jednego lub dwóch dni pewnie pojawi się materiał dotyczący tych nowych sprzętów pojawiających się na stronie Giantsa. Od razu Wam powiem z góry, że no po raz kolejny jestem troszeczkę zawiedziony tym, co się pojawiło, bo znowu mamy kopiuj wklej, tym razem, o ile w poprzednim odcinku to tam było kopiuj wklej ze sprzętu leśnego, tak w tym, w tym wydaniu, w tym update'cie mamy no, kopiuj wklej z dodatku Platinum. Ja dodatek Platinum miałem, yy, ograłem go, więc no, tamte sprzęty jakoś większego wrażenia na mnie nie robią. Natomiast jeżeli ktoś nie miał dodatku Platinum, no to, no to w tym momencie no, te sprzęty, jeżeli chodzi na przykład nie wiem, o uprawę trzciny cukrowej, no to mogą go no, zaciekawić. No, jeżeli chodzi o moją opinię, no to no to w tym update'cie po prostu no nie ma nic poza jakimś tam, nie wiem, <laughs> przyczepą Lizarda do bawełny, to nie ma naprawdę nic szczególnego, więc nie wiem, myślę, że po prostu trzymają tak zwanego asa w rękawie, tak? Do premiery zostało już niewiele, więc te filmiki, jak zauważyliście, gdzieś tam prezentujące nowe rzeczy, zaczęły się pojawiać częściej, zaczęły być coraz bardziej szczegółowe, więc wydaje mi się, że po prostu tak jest ułożona kampania marketingowa i na pewno ktoś tam siedzi i trzyma rękę na pulsie, żeby po prostu dozować te informacje w odpowiednim tempie, tak jak to zostało założone pewnie w jakiejś tam strategii. To nie jest tak, że oni sobie gdzieś tam to bezwiednie robią i, i nie ma na to żadnego planu. Na pewno plan na to jakiś jest, nie znamy go, ale obstawiam, że po prostu to wszystko jest dobrze zaplanowane i to, co, to, co jest najciekawsze, pewnie będzie się stopniowo pojawiało w terminie jak najbardziej zbliżonym już do premiery. Oby tak było, bo jeżeli to, co widzimy teraz, to są jakieś tam główne rzeczy, które się pojawią, a reszta będzie no, bardziej na zasadzie kopii wklej z siedemnastki czy tam z dodatku, z D L C, no to powiem Wam, no odbiór tej gry może być no co najmniej średni, tak? Bo content, który tutaj jest zaprezentowany do tej pory, coś tam prezentuje, no ale nie ukrywajmy, że no szału nie ma, tak? Chciałoby się więcej, a dużo więcej w tej grze można zrobić. Dlatego zostańmy przy wersji, że trzymają asa w rękawie i po prostu czekajmy, aż będą go powoli wyciągać i odkrywać kolejne karty. Mam nadzieję, że takie jeszcze gdzieś tam mają albo mają dużo rękawów. Ok, na dzisiaj to by było tyle. Cześć, pozdrawiam Was.